Bardzo,
Jeśli mogę w imieniu redakcji Wydarzeń jeszcze zadać pytanie, tym razem polityczne. Chodzi o komentarze pojawiające się i te dotyczące koalicji ewentualnej z Konfederacją. Mowa o sondażach, bo Konfederacja zyskuje. Pojawiają się komentarze, że ani Konfederacja, ani Prawo i Sprawiedliwość nie byłoby zamknięta na ewentualną koalicję. W związku z tym pytanie do, do pana, panie premierze, czy wykluczacie państwo koalicję z Konfederacją?
Panie redaktorze, no wyszedł pan wyraźnie poza przedmiot dzisiejszej konferencji. Ja tu jestem w roli wicepremiera, a nie w roli szefa partii. Zobaczymy, jaki będzie wynik wyborów. My przez cały czas walczymy o to i w naszym głębokim przekonaniu mamy szansę, żeby mieć samodzielną większość. I to jest takie rozwiązanie, które uważamy za najlepsze przede wszystkim dla Polski.
bardzo proszę, pani redaktor.